O mój Boże. Ups! Tak już po świętach, nie? Zobaczmy w takim razie, co ewron powie na mój temat. W dzisiejszym odcinku możliwe, że wydamy sobie nawet kilka tysięcy złotych. Ze względu na to, że w dzisiejszym odcinku będziemy donatować topowych i nie tylko streamerów na Twitchu. Jak dobrze wiecie, od paru miesięcy robię już content właśnie z donatowania i w sumie bardzo się wam to podoba. A jako że ostatnio niektórzy zaczęli ode mnie kraść nieładnie. No i panowie, będzie dramka jakaś, mi się wydaje.
Oj, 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 nie, nie, nie od niego kopiuję, czekajcie. O, kurde, dobra. <laughs>
To postanowiłem zrobić coś takiego jak mój drogi przyjaciel Nexe, który również jest złodziejaszkiem. Nieładnie, Nexe. Dlatego w dzisiejszym odcinku będziemy donatować streamerów. Na początku małymi kwotami z zapytaniem, co myślą właśnie o mnie. A jeśli odpowiedzą jakoś miło i przyjemnie, to najzwyczajniej w świecie dostaną oczywiście nagrodę, czyli kilka stówek. Mam zamiar wbić do Mandzia, do Ewrona. Zobaczymy, jak wyjdzie. Okazało się, że Nitro jako pierwszy nagrał coś takiego w Polsce, dlatego link do niego zostawiam wam w opisie. Super jesteś, Nitro. Na samym starcie oczywiście zostawcie łapę w górę, ze względu na to, że 40 tysięcy łap w górę. Kolejny tego typu odcinek. Zrobię sobie coś takiego, że każde 10 tysięcy łap w górę to 3 stówy w następnym odcinku, które właśnie wydamy na donate. Czyli na przykład 20 tysięcy łap w górę, no to 6 stów. Za 30 tysięcy łap w górę, no będę musiał już wywalić tysiaka. No a jak dobijecie 40 albo 50, na co liczę, no to już lekko ponad półtora. A i pamiętajcie o subie, bo zakład z Nexe o 10 tysięcy złotych, oto kto wbije milion prędzej, więc zostaw suba, dzięki. Dobra, słuchajcie, w takim razie szukamy sobie streamerów. Wbiłbym do Kuby, ale no niestety Kuba nie ma donate'ów. To jest najwspanialszy człowiek na ziemi, on nie potrzebuje mieć donate'ów po prostu. Dobra, słuchajcie, wydaje mi się, że na samym starcie wbijemy sobie do Mandzia. Mandzio jest moim ulubionym streamerem w tym momencie, w sensie i prywatnie jest bardzo dobrą mordą i też streamerem jest dla mnie naprawdę totalnie kozackim. Dlatego, słuchajcie, zapytamy się Mandzia, co myśli o mnie. Ostatnio graliśmy sobie planszówki i było bardzo fajnie. Zobaczmy, czy tym razem też będzie fajnie, czy Mandzio po prostu zjedzie mnie jak śmiecia. Nazwijmy się Jacek 21, albo nie, no Jacek 12, to może wskazywać na wiek. Hej Mandziu, co myślisz o Yoshito? Napiszę trochę źle nick, żeby się nie zdemaskować. Wiecie widzowie, we smart, we smart, musimy myśleć. Widzowie, powiem wam tak, ja się trochę stresuję nagrywać ten odcinek, bo co jeśli ktoś powie coś niemiłego i będzie smutno. Słuchajcie, robimy takiego deala. Jeśli ktoś powie coś niemiłego, to musicie zostawić łapę w górę i napisać w komentarzu: Filipku, nie przejmuj się, wszystko będzie dobrze, żeby po prostu nie był smutny. Dobra, donate wysłany. Niech się dzieje wola nieba. Ja nawet, widzicie, mam suba kupionego u Mandzia. Ja go wspieram, ja jestem wspaniałym człowiekiem dla Mandzia. Zobaczmy, czy Mandzio docenia tą wspaniałość.
Jacek 12 wpłacił 6
Speedruny, co?
No, ale to każdego.
złotych.
Co sądzę o Yoshito?
Mhm.
Yoshito Hito Mayoshe to jest kochany człowiek.
Rzucamy? To chyba jeszcze długo.
O!
To jest mój ulubiony twórca LGBTQ+.
Oj.
<laughs> Okej!
Wspieramy ciebie, Yoshi, w twojej decyzji i w twoim związku z Szymeku Minecraft.
Dobrze.
Wow, super jesteś, Mandzio. Szatkę gwu. Dobra widzowie, jak ten człowiek mnie wciągnął do czegoś takiego, pora go wciągnąć też. Dziękuję, Mandzio, KC, nie zapominaj, że też jesteś w tym trójkącie, KC.
I słuchajcie, wysyłamy Mandziowi w takim razie, a wyślijmy mu 4 stówki, co się będziemy. I zobaczmy, jaka będzie jego reakcja w ogóle na to, co napiszę i na to, że wysłałem mu aż tyle pieniążków. Nigdy nikomu aż tyle nie wysłałem, więc pog.
No, a czy lubisz pizzę hawajską?
Pizza hawajska. Widzowie, napiszcie w komentarzu, czy lubicie pizzę hawajską. Ja na przykład jestem wielkim... Nie, dobra, może nie jestem aż takim wielkim fanem.
O!
Yoshihito Majoszew wpłacił 400 zł KC Mandzio Tess, nie zapominaj, że
O.
Poczekaj, bo Yoshi mi się atencjuje donatem.
jesteś z nami w tym trójkącie UW.
Dziękuję ślicznie, Yoshi.
Co za menda!
Oczywiście, ja wiem, ja wiem.
Ile pieniędzy ci A, bo on nagrywa!
Musimy się wspierać nawzajem. Dziękuję ślicznie, Yoshi, i pozdrawiam bardzo serdecznie.
Co za menda speedrunnerska. Ale że mi ludzie serduszka wysyłają. Dobra, niech se chłopaki robią te speedruny, nie zawracam im dupy. Powiem tak, na końcu chcę wbić do Ewrona. Jestem ciekawy, co powie. Naprawdę jestem ciekaw. Jakbym wbił do Torka, to wiem, co by powiedział pewnie, <laughs> ale może lepiej nie. Dobrze, widzowie. Zobaczmy w takim razie, kogo ciekawego tutaj mamy. Marek Kruszwil. Czy chcemy to robić, widzowie? Wydaje mi się, że spróbujmy. Ja nie wiem, czy ten gość w ogóle mnie zna. W sensie, był u nas w chacie ostatnio, ale minęliśmy się, bo był na podcaście Unboxala. Ale zobaczymy, w sensie, po to nagrywamy to odcinki, żeby zobaczyć. Maciek 2137. Hej, co myślisz o Yoshihito Mayoshe? Ja jestem ciekawy, co Kruszwil powie na mój temat. Naprawdę, mnie to bardzo ciekawi.
Ale dobra, co myślisz o Yoshima? Nie kojarzę. Nie kojarzę. Znaczy kojarzę nazwę, ale nie wiem, czym się zajmuje.
Sadkę, widzowie. Ale przynajmniej mnie nie zwyzywał. Dobra, powbijajmy do mniejszych osób. No i mruwa, ale żeś cycę wydupiła. I słuchajcie, mruwa gra na coxcraft.pl, widzowie. Pamiętajcie, coxcraft.pl, najlepszy serwer Minecraft, bo mój szybka, więc zachęcam, żebyście wbijali, bo na każdą wersję Minecraft i w sumie za darmo, bo nie musicie mieć premium. Ale słuchajcie, ja jestem ciekawy, co mruwa o mnie powie. Bardzo ładnie dziś wygląda. Dwa mocne argumenty ku temu, żeby dać donate'a. Trzeba, widzowie, to trzeba. Maciek 2137. Hej, co myślisz o Yoshihito Mayoshe? Dobrze, widzowie, zobaczmy w takim razie. Gorzej jak wyskoczę gdzieś na czacie po prostu, że donatuję albo cokolwiek.
Je. Je, je, oj!
Ale ją, ale, o, jak ona sklepała chłopów, bardzo ładnie. Ale gdzie jest donate do cholery jasnej? Nie wiem, ja czekam na tego donate'a, widzowie, jak major na powrót Krzyśka Kononowicza ze szpitala, potem jak po wypiciu 12 mlek trafił na oddział dla cukrzyków. Czy ja muszę naprawdę wysłać jeszcze jednego donate'a? Nie wiem, widzowie, wysłałem dwa donaty, nie pojawiły się, mruwa ogarnij dupsko, bo donaty nie dochodzą. Dobra, widzowie, wbijmy do Ewrona. Jego na pewno.
A w tym momencie dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymaj się, cześć!
Skończył oglądać Konopa właśnie. Dobra, donatujemy go. Słuchajcie, dajmy mu 11 zł, żeby nie opluł donata. Dobra, widzowie, lecimy w takim razie. Zobaczmy w takim razie, co ewron powie na mój temat. Zobaczymy, czy cokolwiek powie. Na razie to muzyka na dupia. I chyba donate opluty, czy nie?
Elder Druid, Hu, Omega Lul.
Ale opluł! Pozdro i ty. Aha, czat spamuje, że opluł. A i mnie oznaczają.
Jakie pozdro YouTube? Czy wy możecie, czat? Co? Czy wy możecie? Czy wy możecie? Ja to nie mogę.
Dostaję randomowego donata i nagle chat starter pack. Yoshi, Nexe, Blowek, Mandzio nagrywają odcinek. Pozdro YouTube, na pewno mój ulubiony YouTuber.
Nie no, jest śmiesznie. W złym momencie się wbiłem z tym donatem. Jest jak jest, widzowie. Sadgę sytuację tylko. Jawor, czy ten człowiek może powiedzieć coś złego na mój temat? Przekonajmy się. Co on robi?
W każdym razie
Co ten człowiek <laughs> robi właśnie w tym momencie? Chłop robi live'a w kuli. Wow.
puszczam sobie trochę powietrze ewentualnie, jak jest ten, bo ogólnie z niej powietrze.
No chyba się spuści do tej kuli, Jawor. Nie, przepraszam za ten gówniany żart, przepraszam widzowie.
Ona była przed chwilą pompowana.
Hejka, co myślisz o Yoshim? Błagam, Jawor, nie saguj mnie. Ja chcę content na odcinek, ok, dzięki. W ogóle widzowie, chciałbym przypomnieć o dwóch podstawowych rzeczach. Po pierwsze przypominam o zostawieniu suba z dzwonem, no bo jak oglądaliście do tego momentu, no to by się przydało, nie? Żeby zostawić tego subika. A druga sprawa to przypominam, że otworzyłem niedawno kanał Yoshi, ale ekipa Cysy Go. I se tam rzucam. Jak ktoś jest starym widzem albo jest prawdziwym widzem, to powinien subskrybować ten kanał i ten mój drugi. A jak tego nie robisz, to jesteś rurą dętą i nie, nic nie wartym człowiekiem. Czy nie, <laughs> przepraszam, jesteś coś warta, ale na pewno nie tyle, ile po zasubskrybowaniu tych dwóch kanałów, nie? Co ten Jawor robi? On będzie grał w CS-a w pieprzonej kuli. Seriously?
MACIEK21 przekazuje 7 zł.
Dzięki! Co myślę o Yoshim? Yoshi to ziomal mój. Serio, prywatnie Yoshi mega ziomek.
O, jak słodko. No to mi się wydaje, że trzeba pieniążki wydać chyba, co? Wyślijmy mu 400, widzowie. Proste, że tak. PS, błagam, poturlaj się w tym przy kompie. Ej, widzowie, powiem wam tak, ja się wysrywam z pieniędzy w tym odcinku, to mi się nie podoba. Wykonaj, puszczamy donejcika i zobaczmy w takim razie, jaka będzie reakcja Jawora. 400, Jawor. Zobaczmy, czy poturla się w kuli dla nas, widzowie.
Yoshi Tomeyoshi przekazuje 400 zł.
Co jest? Co jest?
Proste zetak, błagam, poturlaj się w tym przy kompie XD.
Co jest, kuźwa? Dzięki Yoshi za 400 zł. Turlane będzie.
Oj, chłop.
Tak o, specjalnie dla ciebie, Filip. Jest turlane, najwyżej zgniotę psy.
Aj tam, co tam psy, widzowie? Nie no, żartuję oczywiście, przestańcie mnie szkalować w komentarzu, kocham pieski. O mój Boże!
Ups! Tak już po świętach, nie?
No tak już po świętach rzeczywiście w sumie.
Mam nadzieję, że teraz się nie walnę w głupi łeb.
<laughs>
Jest turlane!
Jak on wstanie teraz?
Tylko teraz nie wstanę!
<laughs> O nie, on wstać nie może! Ja nie mogę.
O, tam! S400.
KC Jaworek.
Dzięki za donata.
Hejka widzowie, pozdrawiam czat Jaworka, super jesteście widzowie. Dobrze widzowie, lecimy dalej. Graf robi live'a, nowa lepsza Polska, GeoGuessr. Dobra, ostatnia osoba dzisiaj. Zobaczmy, co człowiek o największej ilości IQ w Polsce sobie powie. Graf, super jesteś, pamiętaj, nieważne co powiesz. Maciek 14 się nazwijmy ze względu na to, że to jest kanał Grafa, więc siema, co myślisz o Yoshim? Dobra widzowie, jazda. Ja mega lubię takie odcinki, bo ja wspieram czy tych mniejszych streamerów, czy moich ziomków i to jest takie zawsze mega spoko, że jakby, wiadomo, dostałem to sianko i zawsze na coś to fajnego pójdzie, co nie? To jest akurat mega spoko, mega lubię takie odcineczki nagrywać.
Spoko morda. Trochę haha edgy, I'm 14 and this is funny, ale dobra morda.
Super jesteś, Graf, naprawdę.
No ale sorry, trzeba być troszeczkę manchildem, żeby być youtuberem.
Czy to było miłe? Trzeba być trochę manchildem, żeby być youtuberem. Super jesteś, Graf, dzięki. Naprawdę jesteś wspaniałym człowiekiem. Napiszmy mu, super jesteś, grafik. Dobra, słuchajcie, widzowie, jemu wyślijmy 150. Chciałem mu wysłać 300, ale tak pół na pół odebrałem tą wiadomość. Nie wiem, czy jest mi smutno i popadam w paraliżującą depresję i powinienem zażywać benzo, czy raczej się powinienem cieszyć. Jestem za głupi. Jestem youtuberem w końcu, widzowie. Dobra, jazda, widzowie. Zobaczmy, co Graf powie teraz.
Dzień dobry. <laughs> Dzięki Yoshi. Pozdro odcinek. Zostawcie suba!
Zostawcie suba. Pozdro i ty. Super, widzowie. Dobra, widzowie, szybkie zakończenie. Tutaj macie fajne odcinki, kanał Yoshi, ale ekipa CSGO, Instagram yoshihitomayo, smtastore.pl. Polecam serdecznie. Fajne ciuchy. Na ra. Subskrybujcie. Nie bądźcie rurami. A i zostawcie łapkę w górę. A to już długi wstęp, znaczy zakończenie. Siema.